Oto mój dzisiejszy outfit. Pogoda jest całkiem fajna, oby taka była jak najdłużej. Teraz tak się zastanawiam, czy kupić jeszcze jeden dysk przenośny, zewnętrzny. Mamy kolejny dzień, dzisiaj jest sobota. Ponieważ są sklepy otwarte, chciałabym się przejść do Sinsay, aby zwrócić kamizelkę, którą Wam wczoraj pokazywałam. Zdecydowałam, że jednak nie będę jej zostawiać u siebie. Natomiast powiem szczerze, że pogoda nie zachęca do wyjść, ale myślę, że warto się troszkę ruszyć, dlatego że dzisiaj też wstałam troszkę później z powodu właśnie takiej deszczowej, niezbyt fajnej pogody. Trochę mi ostatnio brakuje słońca. Wczoraj był rzeczywiście piękny, słoneczny dzień. Dzisiaj jest znacznie gorzej, ale na dworze jest ciepło, więc mam nadzieję, że przejdę się, aby zwrócić ten produkt, mieć już to z głowy. Oto mój dzisiejszy outfit. Koszula w takim pięknym czekoladowym kolorze z haftem mojito. Kupiłam ją jakiś miesiąc czy 2 miesiące temu. Do tego spodnie z Top Secret i kurtka Half Price. To jest ten nowy nabytek z ostatniego wyjazdu w Poznaniu. Wyszłam na chwilę do Sinsay, zwróciłam już kamizelkę i teraz tak się zastanawiam, czy kupić jeszcze jeden dysk przenośny, zewnętrzny, bo jest mi potrzebny dosyć pilnie. Tylko nie wiem, czy ten... Dosyć pilnie potrzebuję tego dysku, tylko nie wiem, czy akurat ten model. Myślałam, że ten dysk, który zamówiłam sobie z Chin, że te dwa dyski, one będą działać, ale wiatr. Niestety okazało się, że oba są wadliwe. Jak dzisiaj kopiowałam dane, to wszystkie dane potem znikają, więc na szybko zamówiłam w Euro RTV ten dysk i zastanawiam się, czy go odebrać, bo jeszcze za niego nie zapłaciłam. Nie wiem, czy jest sens znowu kombinować z importem z Chin takiej małej ilości, bo widzę, że jednak te dyski zewnętrzne nie do końca są dobre. Przynajmniej ja tak dotychczas nie trafiłam na nic dobrego. Także zastanawiam się nad tym. Chodzę tutaj nad jeziorkiem. Jest tak ładnie. Tak chodzę jeszcze chwilkę spaceru i pewnie podejmę decyzję.
Zamówiłam sobie skarpetki z Sinsay. O, w takich ładnych kolorach. Kupiłam dwa zestawy, tam w jednym zestawie było 7 par. Już będę mieć coś takiego neutralnego na jesień, na zimę. Bardzo mi się podobają. Przed chwilą byłam je odebrać, od razu je wyprałam. Teraz się wysuszą. Pogoda jest całkiem fajna, oby taka była jak najdłużej. Taka typowa, słoneczna, polska złota jesień. Ładnie jest. Dużo słońca. Ich poszukiwań dysku przenośnego, no to wybrałam coś takiego Seagate 2 terabajty. Niestety te, które zamówiłam z Chin, okazały się wadliwe. Nie tylko ja miałam z nimi problem taki, że po prostu znikały z nich pliki. Więc teraz będę musiała wszystkie dane zgrać na ten kolejny dysk zewnętrzny, mieć kilka kopii zapasowych, a potem będę mogła montować wszystkie filmy, dlatego że ja mam tyle danych, że niestety moje komputery nie mieszczą wszystkiego. Bym musiała mieć chyba 4 czy 8 terabajtów dysku, żebym wszystko pomieścić, żebym jeszcze miała trochę przestrzeni wolnej, przynajmniej takiej, którą wymaga program do obróbki wideo, z którego korzystam. Więc zobaczymy, jak będzie z tym dyskiem. Mam nadzieję, że dobrze. Ja nigdy nie czytałam książki Sekret, oglądałam tylko film, więc tak pomyślałam, że może warto. Akurat książki Sekret w języku polskim nie było dostępnej, przynajmniej nie było dostępnej nowej, więc sobie zamówiłam Największy Sekret, czyli wyjaśnienie do tej pierwszej części. No i teraz będę kończyć tą teorię Pozwól im Mel Robbins i wtedy Wam powiem, czy warto, czy nie warto. Ostatnio czytam dwie takie książki. Mam taką zasadę, że czytam od rana po jednej kartce dziennie każdej z tych książek. No i już właściwie można powiedzieć, że jestem prawie w połowie. No tutaj też. Natomiast jeszcze czytałam wcześniej Eckharta Tolle, Potęgę Teraźniejszości. Natomiast teraz po raz kolejny czytam Transurfing Vadima Zelanda. Natomiast to są bardzo fajne książki, jeżeli chodzi o prowadzenie własnej firmy. Przynajmniej tak słyszałam, więc, ale na razie wszystko się sprawdza. Rzeczywiście są ciekawe. Zwłaszcza pasuje mi ta po prawej stronie. Na obiad zupa gulaszowa. Mam dobry, sprawdzony przepis, zaraz ją podgrzeję. Jest naprawdę dobra, warto zrobić.
Kolejny dzień, biorę się za odkurzanie. Uszykowałam już sprzęt tutaj jeden i drugi automatyczny. Zawsze tym pierwszym odkurzam szafki i te wszystkie kąty, których robot sprzątający nie wyczyści. Miałam dzisiaj w planach jechać do schroniska dla zwierzaków, żeby wziąć jakiegoś pieska na spacer. Pokazać Wam tego mojego ulubionego pupilka, jednego z ulubionych, z którym pierwszy raz miałam kontakt i po prostu łapaliśmy chyba dobry kontakt. No ale niestety na razie pogoda wygląda w ten sposób i pada. No więc może być słabo. Na dość późne śniadanie kanapka z łososiem. Tu jest sałata, plastry łososia wędzonego na zimno i do tego troszkę czerwonej cebulki. Oczywiście łosoś skropiony cytryną. Zaraz złożę tą kanapkę, będzie pysznie. Udało się, nie pada, więc teraz mogę jechać do schroniska. Pora na krótki, przyjemny spacer. Morusek?
To jest Morusek. To był pierwszy piesek, z którym wyszłam na spacer i od razu złapaliśmy bardzo dobry kontakt. Jest bardzo fajny. Oczywiście większość piesków jest, właściwie wszystkie są bardzo fajne. Natomiast wiadomo, że zawsze są takie zwierzaki, z którymi od razu się szybciej złapie kontakt, a są takie, z którymi troszkę mniej. Od razu był taki bardzo fajny. Nie bał się mnie w ogóle. No i bardzo lubię z nim wychodzić. Zawsze go biorę priorytetowo, chyba że już był na spacerze i wtedy nie można. To wtedy jest inny pies. Te ostatnie Barney i Ballerina też były świetne. Natomiast gdzieś tak największy sentyment mam właśnie do Moruska. Tak, idziemy nad jezioro i zaraz zobaczycie, co on potrafi zrobić. No i teraz się zaplątał łapkę, bo on tak szybko pędzi, że potem ma zaplątaną smycz, muszę mu odplątać. Morusek, poczekaj chwilkę. No teraz się zaczyna. Trzeba się trzymać. Nie dość, że jest ślisko po deszczu, to jeszcze Morusek lubi ciągnąć. Zaraz zobaczycie. Zazwyczaj musi zażyć odrobinę kąpieli, bo tak to by się nie liczył spacer. O! Słodki piesek. Wszystkie te pieski są bardzo słodkie, ale ten jest. Mam do niego największy sentyment.
To się dzisiaj udało z tym wypadem do schroniska, bo myślałam, że już nic z tego nie wyjdzie, dlatego że od rana padało. Była bardzo brzydka pogoda. Natomiast spacer był naprawdę super. Mój ulubiony piesek, chociaż tam wszystkie są bardzo fajne i bardzo sympatyczne, ale mój ulubiony piesek Morusek akurat był do wyprowadzenia, więc to był bardzo mile spędzony czas.
Teraz idę przygotować sobie coś do jedzenia. Jeszcze tylko sprzątnę dwie rzeczy i wyrzucę moje ulubione stare dwie kurtki, dlatego że już obiecywałam wcześniej sobie, że się z nimi pożegnam. No i najwyższa pora. Nie ma sensu już ich dłużej trzymać. Jak je teraz obejrzałam na tym spacerze, bo byłam w jednej z nich i teraz oglądam drugą, no to nie. Nie wiem w ogóle dlaczego. Pierwszy raz mi się zdarza coś takiego, żeby kurtki kupione obie w jednej firmie, bardzo fajne, ale żeby one przecierały się przy rękawach, więc może to jest kwestia materiałów akurat w tej firmie. Nie wiem. Wcześniej mi się nie zdarzało, żeby kurtka się przetarła w taki sposób, a tutaj obie z tego samego sklepu, no i niestety obie przetarte. Natomiast no, widać ich czas dobiegł końca i trzeba wziąć z szafy coś nowego. Nie tyle kupić, co po prostu wygrzebać z szafy coś nowego, bo tam dużo fajnych rzeczy czeka. Robię z tym kartonem od odkurzacza. Nie chcę go wyrzucać, ale chyba go schowam do piwnicy. Dotychczas go trzymałam w domu, ale on nie jest mi potrzebny do chowania odkurzacza, dlatego że ta stacja dokująca wraz z odkurzaczem, z robotem cały czas stoją w kącie, więc nie ma sensu, żeby to mi zagracało przestrzeń. A jednak jak zaczęłam nagrywać dla Was vlogi i dla siebie na pamiątkę, no to jednak zwracam trochę bardziej uwagę na to, co w tej mojej przestrzeni jest. No i zapowiada się sprzątanie, a zacznę od tego kartona i tych dwóch kurtek. Do otwarcia dwie paczki i zobaczymy, co w nich jest. Z tego co pamiętam, to w jednej są takie fajne spodenki ocieplane, a w drugiej buty. Jest rozmiar butów 38. Ja zazwyczaj noszę 36, no ale zgodnie z tabelą rozmiarów miałam wybrać ten rozmiar. I tutaj mam dwie pary getrów. Zaraz je sprawdzę. I one też są rozmiar L, gdzie ja normalnie noszę XS. Ale wiadomo, nasze rozmiary, a rozmiary azjatyckie są nieco inne. Mam nadzieję, że te buty będą dobre, bo mi się bardzo podobają, tak na pierwszy rzut oka. A można było zamówić w promocyjnej, bardzo korzystnej cenie tylko jedną parę. Naprawdę są ładne, mają fajny kolor. Ładne kolory, jedne są czarne, drugie takie kawowe, z misiaczkiem w środku. Tylko właśnie pytanie, czy będą pasować. Zaraz przymierzę też te buty. Bardzo wygodne, akurat mój rozmiar. Więc super, bardzo mi się podobają. Wiadomo, że to są takie jedne z tańszych butów, bo one naprawdę kosztowały mało. Natomiast są wygodne, akurat na mnie pasują i uważam, że czy na jakiś spacer do schroniska z pieskami, czy właśnie jakiekolwiek inne wyjście, jak najbardziej są w porządku. Bardzo fajne, bardzo wygodne. Akurat właśnie to jest coś, czego szukałam.
A to są getry. Myślę, że może mogłyby być o rozmiar mniejsze, aczkolwiek nie wiem, czy wtedy byłoby mi wygodnie. Także tak to wyglądają właśnie te kawowe. A to są czarne, mają takiego misiaczka pod spodem. Tak myślę, czy je wymieniać, ale troszkę w pasie mogłyby mniej odstawać. Ale właśnie nie wiem, czy rozmiar mniejsze będą dobre. Podsumowując, zakupy bardzo udane, jestem z nich bardzo, bardzo zadowolona. Już będę kończyć tego vloga. Dziękuję, że byliście ze mną. Dzisiejszy dzień i ostatnie dni były bardzo fajne. Bardzo się cieszę z dzisiejszego wyjazdu i z zakupów, które mi przyszły. Do zobaczenia w kolejnym nagraniu. Cześć!